Cześć, tu Magda. Razem z Allegro przygotowałam dla Was propozycję na prezenty dla przedszkolaka. Zabawy tematyczne to jedna z ulubionych rozrywek dzieci. A dlaczego? Dlatego, że można nagle stać się właścicielem kliniki, przyjąć pacjenta, założyć mu gips, zrobić mu rentgen, a może nawet ten gips zdjąć i przeprowadzić wszystkie najbardziej potrzebne badania. Można też użyć najróżniejszych urządzeń, których używa lekarz, stetoskop, plaster, ciśnieniomierz, a nawet można się wcielić w małego lekarza, żeby dokonać prawidłowej diagnozy pacjenta, który akurat do nas przyszedł. To może być jak najbardziej członek rodziny. Zestaw do stylizacji fryzur i opiekowania się zwierzętami na pewno spodoba się wielu dziewczynkom, ale może i nie tylko. Szczególnie, że koń ma pasemka i tutaj ten mały konik też, które zmieniają swój kolor pod wpływem ciepła, a potem wracają pod wpływem zimna. I myślę, że można wystylizować grzywę konia, napoić go, nakarmić, a także wybrać się na przejażdżkę. Klocki to niezwykle inspirująca zabawka zarówno dla dziewcząt, jak i chłopców. Nawet trzyletnie dzieci będą mogły budować pojazdy i umieszczać za kierownicą swoich ulubionych bohaterów Psiego Patrolu razem z klockami Mega Bloks. Dziewczynki mogą bawić się w cukierni i opiekować zwierzętami właśnie w zestawach klocków na licencji Barbie Mega Bloks. Ciekawą propozycją są polskie klocki mini wafle od Mario Inex i tutaj z zestawem Wafle City będziecie mogli stworzyć przestrzeń dla nowych figurek i rozgrywać ciekawe przygody, budując najróżniejsze konstrukcje. Lego Classic to wiele możliwości budowania. Mamy oczywiście w środku książeczki z inspiracjami, ale myślę, że możemy je schować i tworzyć własne wzory. Klocki Lego Classic znajdziemy w plastikowych pojemnikach, mniejszych lub większych, gdzie będziemy mogli wszystkie swoje klocki zgromadzić po wielkim budowaniu, ale przyjrzyjcie się też ciekawemu zestawowi dookoła świata i temu, jak inspirujące rzeczy można z niego ułożyć. Pojazdy i roboty to zabawki dla dzieci, które lubią programowanie, transformacje i szybkie wyścigi samochodami. A wśród nich znajdziecie pojazdy transformujące bohaterów z filmu Psi Patrol. Tutaj każdy pojazd ma wiele możliwości i wiele funkcji i dzieci mogą odgrywać role, które ich ulubieni bohaterowie grają w filmach. No i oczywiście w zestawie znajdzie się i wóz policyjny, śmieciarkę, betoniarkę czy łódź motorową.
W tej kategorii nie może zabraknąć Hot Wheelsów. Ciekawą propozycją jest goryl, toksyczny atak. No i w zestawie znajdziemy goryla, który potwornie ryczy i świeci światłami. Jest też tutaj stacja benzynowa, warsztat serwisowy, wyrzutnia samochodowa, no i oczywiście pętle i pościgi. Dobrym pomysłem dla przedszkolaka jest też robot do programowania. Dziecko z łatwością poradzi sobie z zadaniami logicznymi, używając ponad osiemdziesięciu kafelków wyznaczających trasy dla małego robota, a będzie mogło układać różne ich kombinacje, tak aby mały robot pokonywał ciekawe trasy. Lalki Bobasy pozwalają naszym dzieciom na naukę empatii, współodczuwania. Dzieci opiekują się lalkami, karmią je, usypiają, no i bardzo, bardzo kochają. Ale jaką lalkę wybrać? Jest ogromny wybór i mam nadzieję, że Wam w tym pomogę. My Garden Baby to lalka pachnąca malinami, pije i siusia. Z opakowania można zrobić kołyskę, ale oprócz tego jest dużo akcesoriów dla niej do opieki, tak żeby się ją naprawdę zająć. Baby Born w najnowszej odsłonie, lalka, która pije siusia, ale dodatkowo można ją nakarmić kaszką i zrobi kupkę, czyli bardzo, bardzo prawdziwa. Ta nowa lalka ma dodatkową funkcję. Jak przekręcimy smoczek, zobaczcie, co się dzieje. Usypia. Genialne. Niestety małe dzieci nie mają takiej funkcji, mają tylko baby, baby Born. Kolejna lalka to lalka Miniland hiszpańskiej firmy, lalka anatomiczna, ma ruchome ręce i nóżki, bardzo przypomina prawdziwe dziecko, ma śliczne włosy, jest bardzo duży wybór kolorów włosów, ale także bardzo wiele narodowości, uczy właśnie tolerancji i można wybrać lalkę bardzo zbliżoną do własnego dziecka.